I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty i dziś przedstawię wam chyba jedno z największych tajemnic i ciekawostek, które najprawdopodobniej już w drugiej generacji zostaną wprowadzone do Pokémon GO. O co dokładnie chodzi? Zaraz wam wszystko przedstawię i wytłumaczę. Tymczasem zapraszam do lajkowania i mam nadzieję, że pod tym materiałem dacie radę dobić sześć łapek w górę szóstki. Mam nadzieję, że tak będzie. Tymczasem go! Więc, jak sami widzicie, temat jest naprawdę ciekawy i na pewno wcześniej nie natrafiliście na niego, czy to na YouTubie, czy to na innej stronie internetowej. Po prostu jestem pewny, że nawet o tym nie słyszeliście. Anony. Przepraszam, jeżeli źle wymawiam, ale sprawdzałem w paru miejscach i każdy interpretuje to troszeczkę inaczej. Ale jeżeli wiecie, jak poprawnie wymawia się właśnie to słowo, to dajcie znać w komentarzach i po prostu mnie poprawcie. Więc, o co tak dokładnie chodzi? Anonki to nic innego jak zbiór znaków, no właściwie znaków i jednocześnie Pokemonów, dokładnie typu psychicznego. Jest ich sporo, dokładnie dwadzieścia sześć. Każdy coś oznacza. Żebyście mogli chociaż troszeczkę bardziej zrozumieć, o co mi chodzi, przedstawię wam teraz je wszystkie, rzućcie sobie okiem na to i mam nadzieję, że troszeczkę się wam to rozjaśni. Jak widzicie, każdy Pokémon odpowiada literze A, B, C, D i tak dalej, i tak dalej, aż do Z. I każda ma jakieś, powiedzmy to, znaczenie. Na przykład A oznacza złość, F poszukiwanie lub znalezienie czegoś, H oznacza pomoc. I tak mógłbym jeszcze dalej wymieniać aż do Z. Historia tych Pokémonów jest naprawdę strasznie skomplikowana, tajemnicza, a zarazem ciekawa. I aby ją opowiedzieć, musiałbym zrobić naprawdę mega długi materiał. Dlaczego jednak w ogóle zacząłem rozmawiać o tych Pokémonach, dlaczego mnie to teraz tak zainteresowało? Bo będą one wprowadzone do Pokémon GO. Na jakiej zasadzie, zapytacie? Jeszcze dokładnie tego nie wiadomo, mam jednak kilka teorii. Na przykład, jeżeli byłyby one po prostu do łapania w danych miejscach gdzieś tam powiedzmy na świecie, to po ułożeniu ich wszystkich, czyli skompletowaniu alfabetu, moglibyśmy z nich ułożyć na przykład jakiś kod, nazwę, wyrażenie, dzięki któremu moglibyśmy na przykład aktywować jakąś dodatkową funkcję w Pokémon GO. Zrespić jakiegoś legendarnego Pokemona, odnaleźć Ditto lub e, rozwiązać jakąś inną mega skomplikowaną zagadkę, która do, zostanie dodana w drugiej generacji. Jest naprawdę wiele możliwości. Kwestia tylko, jak Niantic podejdzie do tematu. Czy pójdzie na łatwiznę, czy z naszymi litero-pokemonami stworzy jakiś fajny easter egg, tajemnicę, ciekawostkę. Tak jak mówię, opcji jest naprawdę mnóstwo i na razie trzeba poczekać po prostu na więcej informacji.
Tymczasem to byłoby na tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem i was zaciekawiłem, to dajcie znać w komentarzach oraz łapkami i myślę, że możemy przygo- przygotować taki większy, obszerny materiał, żebyśmy wszystko sobie omówili i te wszystkie takie, powiedzmy, mini teorie moje, a może też wasze, jeżeli dacie jakieś w komentarzach, omówili, bo myślę, że temat jest naprawdę mega ciekawy, kwestia tylko, czy tego chcecie. To było takie mini wprowadzenie, żebym po prostu zobaczył, czy temat was zainteresuje. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Tymczasem cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.